Dzisiaj porozmawiamy sobie też na bardzo ciekawy temat, czyli dlaczego większość sprzedawców robi ciągle to samo i przegrywa po prostu. Czyli taka, można powiedzieć, trochę polityka, mechanika tłumu. O, może tak. I jest jedna rzecz, którą widać bardzo wyraźnie, kiedy obserwuję sprzedaż na Vinted. Tak naprawdę no, ja działam na Vinted już kilka lat, więc dużo tych obserwacji przez ten czas poczyniłem, że tak powiem. No i co z tych obserwacji wynika? Że większość sprzedawców robi dokładnie to samo. Co robią? Patrzą na siebie nawzajem, powielają te same ruchy, reagują w ten sam sposób na te same sytuacje. Rozmowy trwają w komentarzach na TikToku, pod postami na Facebooku, na grupach na Facebooku. I właśnie dlatego większość tych ludzi ma bardzo podobne wyniki, czyli słabe. I ten odcinek nie jest o tym, że ktoś coś robi źle, tylko o tym po prostu, jak działa tłum i dlaczego sprzedaż nie nagradza zachowań masowych. Bo jak robisz tak jak wszyscy, to można powiedzieć śmiało, że na 99% robisz to źle. Bo większość zazwyczaj nie ma racji. Jaka jest szansa, że większość ma rację? Weźmy na przykład piłkę nożną. Jest paru piłkarzy, którzy gra w piłkę, a przed telewizorem jak jest mecz, to wszyscy są specjaliści. Ja bym z tego miejsca trafił, ja w 84 to bym strzelił. Albo ty się zachowałeś jak gamoń. Po czym ta sama osoba nie potrafi nawet wstać z fotela bez zadyszki najczęściej, tak? Więc to, że większość ludzi coś uważa, to nie znaczy, że to jest racja. I to jest bardzo ciężkie też do zrozumienia. Na przykład weźmy sobie komunikację z klientami. Ja mówię, że trzeba do kupujących pisać, że trzeba z nimi rozmawiać, że trzeba z nich przekonywać, bo tak wygląda sprzedaż. A co w tym czasie się dzieje? Większość ludzi mi mówi, a po co, a mnie to wkurza, ja bym od ciebie nie kupiła i tak dalej. Ja się tym totalnie nie przejmuję, bo po pierwsze wiem, że to nie jest mój klient, a po drugie wiem, że ta osoba nie ma pojęcia o sprzedaży. Czemu ja mam się kłócić na temat sprzedaży z jakąś Halinką, czy Lucynką, czy z jakimś Andrzejem, czy z jakimś Maćkiem lat 15? W momencie, kiedy ja wiem, że 10 lat siedzę ponad w sprzedaży, od ponad 5 lat siedzę na Vinted, ja po prostu wiem, jak to się robi. Jak nie chcesz mi wierzyć, to nie wierz. Jak chcesz robić tak jak wszyscy, to rób. Ale Większość ludzi się myli po prostu. I to nie jest tak, że ja kogoś hejtuję. Słuchajcie, ja na przykład, nie wiem, nie jestem mechanikiem samochodowym, więc nie wiem, jak się naprawia samochody. Nie jestem kucharzem, więc nie ugotuję pewnie jakoś cudownie nie wiadomo czego, ale znam się na sprzedaży. Ale też nigdy w życiu by mi nie przyszło przez myśl, żeby skrytykować kucharza na przykład, który wie, jak coś się gotuje, albo mechanika, który wie, jakie części są potrzebne i jak się naprawia i ile to będzie kosztowało. Więc są pewne rzeczy, na których się po prostu znamy, a na pewnych rzeczach się po prostu nie znamy. I większość ludzi się nie zna na sprzedaży, bo nie była na żadnych szkoleniach, nie była na żadnych kursach, nie była w żadnej szkole. W związku z tym ma tylko jakąś praktykę. <laughs> Żeby to źle nie zabrzmiało, inaczej, może nie praktykę, ma konto, bo wielu ludzi, ja już mam konto od 20 lat na OLX-ie. Pierwszy raz coś sprzedałem w 74, więc no moje doświadczenie w sprzedaży rośnie, tak? Już prawie 40 lat. No nie, no nie. Czy ty siedzisz w tej sprzedaży aktywnie? Czy to jest twój zawód? Czy ty się utrzymujesz ze sprzedaży? Bo ja się utrzymuję od wielu lat, nie pracuję już na etacie. Sprzedaż to moje życie. Więc ja wiem, jak się sprzedaje, bo gdybym nie wiedział, to bym po prostu pracował na etacie. Najprawdopodobniej. No i cóż. Większość osób nie zaczyna sprzedaży od planu, po prostu. Tylko zaczynają patrzeć na innych. Jak ktoś obniża ceny, to oni obniżają. Jak ktoś podbija, to oni podbijają. Jak ktoś podnosi, to oni podnoszą. Jak ktoś mówi, że teraz to już się nie da zarabiać, no to reszta wierzy, tak? No bo skoro ktoś powiedział, że na Vinted się nie da zarabiać, no to przecież tak jest. Tak? Bo to daje poczucie bezpieczeństwa. Bo skoro wszyscy tak robią, to jest chyba dobrze. Tak? Problem w tym, że rynek nie wynagradza bezpieczeństwa, tylko wynagradza skuteczność. To jak ty jesteś skuteczna, ile ty osób potrafisz przekonać, żeby zakupy u ciebie zrobili. Prosty przykład, jak działa owczy pęd, jak działa tłum. Jest czerwone światło. Jedna osoba zdecydowała się przejść na czerwonym świetle i nagle idzie ktoś za tą osobą. I kolejna, i kolejna, i kolejna. Przecież jest czerwona. Dlaczego oni idą? Ano dlatego, że w stadzie, jak te barany, po prostu leci jeden za drugim. Więc przekaz tego odcinka jest taki, żebyś po prostu nie był baranem. No nie bądź baranem i będzie dobrze. Używaj swojej głowy. Patrz na swoją strategię, koryguj swoją strategię, nie podpatruj wszystkiego, co mówią inni.
Nie wierz wszystkiemu, co mówią inni, szczególnie ludziom, którzy się na tym nie znają. Bo tak jak ja mówię, że to na przykład nie działa, albo to działa, no to trochę jest głupio negować to, co ja mówię, no bo ja się na tym znam, tak? Wiadomo, też się mylę, nie mówię, że nie, ale co innego jest wchodzić w dyskusję ze mną i udowadniać mi, że ja się mylę, podczas gdy ja wiem, co ja robię i wiem, że to jest skuteczne, a co innego jest podsłuchiwać każdego na TikToku czy na Facebooku, albo ciotków, wujków czy rodziców, którzy nie zarabiają pieniędzy, a się wypowiadają na temat robienia biznesu na Vinted, którzy całe życie pracowali na etacie, ale będą się teraz wypowiadać, że dodawanie rzeczy to nie jest stabilna praca, tak? Albo praca na Vinted nie jest stabilna. Więc no, tak to po prostu wygląda. I dlaczego robienie tego samego prowadzi do tych samych wyników? No proste, no jeśli masz podobne ceny, podobne zdjęcia, podobne opisy, podobny chaos w szafie, no to jesteś jedną z wielu opcji, tak? Jak ja bym sobie chciał wpisać na przykład jakieś rzeczy na Vinted, bym chciał czegoś poszukać i ja zobaczę, że 90% ludzi ma zdjęcia na jakichś panelach, dywanach, w świetle, rozświetlone czy pozacienione w cholerę, bez opisu, bez niczego, to takich ogłoszeń jest milion. A dobrze wiecie, że jak czasem się trafi dobre ogłoszenie, fajny produkt, to aż się chce to kupić po prostu. Kupujący nie porównuje 10 ofert szczegółowo. On filtruje na szybko, kilka sekund. Większość ogłoszeń wypada. Na przejrzanych 100 czy 200 może kilka się wybije. Więc jeśli ty jesteś jednym z 1000, to jak chcesz, żeby klienci od ciebie kupowali? Jak robisz to samo, co wszyscy, tak samo jak wszyscy. Tak? Tłum nie jest problemem dlatego, że jest zły. Tłum jest problemem, bo nie jestem w stanie cię odróżnić. Czym ty się różnisz od kogoś innego? Przecież robisz tak samo jak oni. A ja się wyróżniam. Być może część osób mnie znienawidzi za to, że ja do nich napisałem, choć jest to abstrakcyjne dla mnie. Jak można kogoś znienawidzić za jedną wiadomość? To ktoś ma niezłe problemy emocjonalne. Ale ja mogę być znienawidzony, bo przez jednego klienta zostanę znienawidzony, a drugiemu klientowi wpadnę w oko i wybierze mnie zamiast setek innych ofert. I o to chodzi, żeby się wyróżniać. Ja mam taką zasadę, żeby zawsze robić inaczej niż wszyscy. Po prostu. Bo wiem, że to, co robią wszyscy, jest prawie na pewno złe. W takich tematach na pewno.
I teraz mechanika paniki, czyli jak tłum sam sobie szkodzi. Czyli kiedy przestaje coś działać, no to oczywiście jest reakcja. Spada sprzedaż, obniżamy. Są problemy z komercją, gadamy o tym, nakręcamy panikę zamiast poszukać rozwiązania. Jest cisza w wiadomościach, zmieniam wszystko naraz. A efekt zawsze jest ten sam. Wszyscy robią to samo, w tym samym czasie, nikt się nie wyróżnia, a sprzedaży jak nie było, tak nie ma. Tak? To dlatego sprzedawcy, którzy zarabiają dużo, zarabiają dużo. Bo na przykład jak, nie wiem, najczęściej większość ludzi zaczyna jakieś tam handlować rzeczami na przykład jesiennymi w październiku, a niektórzy już pod koniec sierpnia wystawiają. I jeśli chodzi o takie wyprzedzenie rynku, to ja się wyróżniam, bo wszyscy handlują letnimi, a ja już handluję jesiennymi. Jak wszyscy handlują jesiennymi, to ja już handluję zimowymi. Jak wszyscy handlują zimowymi, to ja już handluję wiosennymi. Więc ja nie handluję zimowymi, bo wszyscy handlują zimowymi, bo jest zima. Tylko ja już robię coś ekstra, coś więcej, coś inaczej. Też handluję zimowymi, ale już wprowadzam wiosenne, bo wiem, że nikt nie wprowadza wiosennych, bo jest zima. Ale ja już wprowadzam, bo chcę być przygotowany na sezon, bo chcę zobaczyć, że jak ludzie zaczną kupować towary wiosenne, to już będę miał jakąś część szafy zapełnioną tymi towarami. Będą już zdjęcia zrobione, towar będzie kupiony, ja sobie polecę po więcej i zacznę kosić kasę. I jak ja już zarobię na tych wiosennych, to ludzie dopiero zaczną, a no tak, wiosna idzie, ale dziwne, trzeba by się było przebranżowić. Największy paradoks jest taki, że tłum osób uważa się za indywidualistów, czyli większość sprzedawców myśli, że działa po swojemu, ale tak naprawdę te decyzje są wypadkową tego, jakie oglądają filmiki, jakie czytają fora, gdzie czytają komentarze, wypowiadają się widząc screeny innych wyników, utożsamiają się z chwilowymi trendami. I to nie jest strategia. To jest reagowanie na bodźce po prostu. A im więcej bodźców, tym większy chaos. Dlatego właśnie w tych czasach wiedzy jest wszędzie pełno. Ten ma takie strategie, ten ma takie strategie, tylko w tym chaosie ciężko to wychwycić, ciężko to zrozumieć i ciężko to połączyć w całość.
I paradoksalnie mniej znaczy więcej. I dlaczego tłum osób nigdy nie będzie miał przewagi? Bo przewaga w sprzedaży pojawia się tam, gdzie ktoś nie reaguje automatycznie. Bo osoby, które wychodzą poza tłum, nie śpieszą się z decyzjami, nie kopiują wszystkiego, nie zmieniają strategii dlatego, bo wszyscy tak robią. One obserwują, analizują, po swojemu działają, wybierają. A to zawsze jest, niestety wymaga samotności, tak? No bo jeśli ja robię to, co nikt nie robi, tak? Czyli piszę na przykład z kupującymi, to ja świadomie narażam się na hejt. Bo ja wiem, że zaraz pod komentarzami będą ludzie, a na mnie to nie działa, a mnie to wkurza, a ja to bym cię zbanowała. No to chcesz, to banuj, droga wolna, cześć. Nie zależy mi na takich ludziach. Zależy mi na ludziach, którzy chcą mnie słuchać, którzy chcą z tej wiedzy korzystać. Tak samo jak nie zależy mi na klientach, którzy tylko łażą i oglądają i wybierają. Bo myślisz, że akurat jak dodali 50 rzeczy do ulubionych, to akurat do ciebie z samego z siebie wrócą. Niby dlaczego mieliby wrócić, skoro niczym się nie wyróżniłeś? Oddajesz sprzedaż w ręce klienta. I to jest błąd po prostu. To jest błąd. I najtrudniejsza rzecz jest taka, żeby po prostu robić odwrotnie niż wszyscy, tak? Bo nie chodzi o to, żeby komukolwiek robić na złość. Ani klientom, ani algorytmowi, ani tym ludziom innym. Niech każdy sobie robi jak chce, tak? Natomiast robienie rzeczy wtedy, kiedy mają sens, a nie kiedy są popularne, to jest prawdziwa przewaga po prostu, tak? Czasem jak inni obniżają ceny, to ty nie obniżasz, a być może nawet podnosisz. Kiedy inni nie podbijają, bo mówią, że to jest przepalanie pieniędzy, to ty to rozplanowujesz i zaczynasz podbijać. Kiedy, nie wiem, inni dodają w kółko nowe rzeczy, mają 200, 300, 400 rzeczy, to ty na przykład robisz sobie selekcję, porządkujesz, oczyszczasz rzeczy, które się nie sprzedadzą. To są decyzje, których większość osób nie podejmie, bo są niewygodne, bo są trudne, bo są nie takie, jak wszyscy to robią, po prostu. I największą przewagą w tym wszystkim jest swój własny rytm. Sprzedawcy, którzy wygrywają długoterminowo, wcale nie są na samym początku najszybsi, najsprytniejsi, tylko są odporni na ten cały hałas z zewnątrz. Nie potrzebują ciągłego potwierdzania, nie reagują na każdy ruch na rynku, nie wchodzą we wszystkie trendy na rynku, nie zmieniają planu co tydzień i właśnie dlatego nie stoją w miejscu razem z resztą, tak? Bo jeśli robisz to, co wszyscy, to nie robisz nic wyjątkowego. Czy to nie jest prawda? Że jeśli robisz to, co wszyscy, To jest to wyjątkowe? No nie jest. A sprzedaż nie wynagradza takich zachowań. Nagradza świadome decyzje, ale też takie decyzje, które cię wyróżniają na tle wszystkich innych. Że akurat u ciebie klient ma kupić. Dlatego starasz się robić trochę lepsze zdjęcia niż koleżanka. Dlatego chcesz dać ceny trochę mniejsze niż koleżanka, bo chcesz się wyróżnić, chcesz być lepsza, tak? A jak będziesz robić tak jak wszyscy, to być może będziesz mieć poczucie bezpieczeństwa, ale będziesz mieć też przeciętne wyniki.